If you give me a little.
Witajcie. Do dzisiejszego naszego filmiku potrzebujemy włóczkę i dopasowane do niej szydełko. Ja będę używać włóczki mieszanki bawełny z moherem w kolorze niebiesko-zielono-błękitnym i do tego dobrałam sobie szydełko pięć milimetrów. Tutaj na włóczce, jak widzicie, wskazane jest sześć siedem, ale sześć siedem jest stanowczo za duże do tej włóczki, dlatego biorę troszeczkę mniejsze. Chciałabym Wam pokazać, jak zrobić heksogen, czyli sześciokąt babuni, inaczej nazywany. Nie jest to sprawa trudna, trzeba tylko ogarnąć tutaj początek. Jak załapiecie początek, pierwsze dwa, góra trzy okrążenia, to później będzie szło bardzo łatwo i przyjemnie. Heksogen zwiększa się bardzo szybko, przybiera na wzroście i można z niego zrobić bardzo fajne rzeczy, na przykład swetr. Tutaj mamy próbkę wzoru heksogen na małej włóczce, na cieniutkiej włóczce. To jest na szydełko dwa i pół, więc to będzie bardzo drobna praca. Jak widzicie, ona faluje. Nie bójcie się, to wszystko później ładnie się schowa. Nie będzie żadnych fal, jeśli będziecie chciały na przykład zrobić sweterek. Jeśli chodzi o ten wzór jako wzór na podkładki, to niestety on się nie nadaje, gdyż widzicie, zobaczcie, układam, a mimo wszystko on, on faluje. Można rozłożyć tylko cztery boki, pięć w sumie można by było ewentualnie rozłożyć, ale sześć niestety nie da się z tego zrobić podkładki. Ale jeśli złożymy jeden bok razem, to mamy już rękaw. Rękaw i kawałek swetra. Więc pomysł na taki sweterek jest naprawdę bardzo fajny. A ja zaraz Wam pokażę, jak zacząć taką pracę. Przygotujcie do tego jeszcze znaczniki, jeśli ktoś będzie ich potrzebował.
Od czego musimy zacząć? Według wzoru musimy zacząć od sześciu oczek łańcuszka zamkniętych oczkiem ścisłych. Potem robimy sekwencję trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i to powtarzamy sześć razy. A więc zaczynajmy. Robimy pętelkę i sześć oczek łańcuszka. Zamykamy oczkiem ścisłym i mamy naszą pętelkę startową. Teraz robimy trzy oczka łańcuszka i robimy narzut i jeszcze w tej sa-, w tej pętelce dwa słupki. Jeden i dwa. Kolejno robimy dwa oczka łańcuszka i trzy słupki i trzy. I znowu dwa oczka łańcuszka i znów trzy słupki. I po trzech słupkach znowu dwa oczka łańcuszka. Zróbcie tak, można to przesunąć troszeczkę, nawet trzeba, żebyśmy robiły nadal tutaj na naszych oczkach łańcuszka. Zróbcie sześć takich kompletów po trzy słupki i widzimy się tu na końcu. Mam już gotowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz robimy jeszcze dwa oczka łańcuszka i wbijamy się tutaj trzecie oczko naszego pierwszego słupka i robimy oczko ścisłe. Żeby ten nasz heksogen wychodził nam ładnie, Przejdźcie na tą, na te dwa oczka łańcuszka oczkami ścisłymi, czyli robimy jedno oczko ścisłe i jeszcze jedno oczko ścisłe. I jesteśmy tutaj na tej naszej przestrzeni. Co teraz? Teraz zrobimy rząd drugi, czyli same nasze, nasz w sumie wzór, motyw główny, czyli trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki. Robimy trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek. Robimy w tej samej przestrzeni jeszcze dwa słupki i dwa. Teraz robimy dwa oczka łańcuszka. Przesuwamy sobie to troszeczkę i w tej samej przestrzeni robimy jeszcze trzy słupki. Teraz robimy oczko łańcuszka i w następnej naszej przestrzeni robimy znowu trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Dwa oczka łańcuszka i znowu w tej samej przestrzeni robimy trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Teraz oczko łańcuszka. Pamiętajcie, żeby każdą część przedzielić oczkiem łańcuszka. I w kolejnej przestrzeni znowu robimy trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki, oczko łańcuszka i przechodzimy do następnej wolnej przestrzeni. Powtarzamy to sześć razy, czyli tu już mamy dwa, to jeszcze cztery. I widzimy się tu na końcu. Pokażę Wam, jak tą pracę, to okrążenie zakończyć. Mam już następne okrążenie gotowe. Teraz bardzo ważna rzecz. Nie zapominajcie o jednym oczku łańcuszka przed łączeniem, y, zakończenia rzędu. Dlatego, że ta robótka później Wam się tutaj nie będzie ładnie układała i nie będzie tak, jak powinna wyglądać. Czyli po zrobieniu ostatnich trzech słupków oczko łańcuszka i oczkiem ścisłym tutaj w trzeci słupek wbijamy się i robimy oczko ścisłe. I znowu robimy dwa oczka ścisłe, tak aby przejść tutaj na naszą kładeczkę. Dlaczego robimy takie przejście? Dlatego, że wtedy praca będzie wyglądała ładnie i schludnie. A w momencie, gdybyśmy zaczynały tu od y, tego momentu, musiałybyśmy zaczynać od słupka. I to by później brzydko przy łączeniu wyglądało. Dlatego lepiej jest przejść tutaj do tej naszej y, kładki i wtedy praca będzie wyglądała i ładniej, i schludniej. Co robimy teraz? Teraz proponuję Wam wziąć sobie dla osób, które nie potrafią jeszcze tak dobrze rozróżnić um, pracy, które nie potrafią um, patrzeć y, w, trój, w trójwymiar lub boją się po prostu y, pomylić, proponuję wziąć pięć lub sześć znaczników i tutaj, gdzie mamy sekwencję trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki, po prostu włóżcie sobie w ten sposób znacznik. I tak zróbcie na każdym rogu, bo ja to nazywam rogiem, rogiem robótki. Wtedy nie pomylicie się i nie zrobicie błędu. Przy pierwszym, przy pierwszej tej sekwencji niepotrzebny jest nam znacznik, ponieważ zaraz Wam pokażę dlaczego. Potrzebujecie w sumie tylko pięć. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka, czyli jako nasz pierwszy słupek. Robimy znowu dwa słupki. Raz i dwa. Dwa oczka łańcuszka i trzy słupki. Raz, dwa i trzy.
No przejdź, jest. Zobaczcie, widać jest ten pierwszy, yy, pierwszy segment, tak? Pierwszy ten nasz wzór. Jest oddzielony, widać go naprawdę bardzo dobrze, dlatego nie trzeba go zaznaczać. No chyba że ktoś się boi i chce, to bardzo proszę, można również tutaj włożyć znacznik. Pierwszy rząd mamy za sobą, drugi rząd mamy za sobą, trzeci rząd. Tak jak zrobimy trzeci rząd, tak robimy każdy następny. Nieważne ile ich zrobicie, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, w zależności jakiej wielkości chcecie zrobić sweterek. Każdy rząd robimy tak samo jak ten trzeci, czyli zaczynamy od naszego motywu, robimy oczko łańcuszka i teraz tak, na tym naszym pierwszym oczku robimy tylko trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Oddzielamy oczkiem łańcuszka i przechodzimy do naszego motywu. Ściągamy sobie na chwilę znacznik. Robimy trzy słupki, dwa, trzy, dwa oczka łańcuszka i znowu trzy słupki. Wzór jest naprawdę bardzo prosty. Zapamiętacie go naprawdę szybko i wystarczy spojrzeć na poprzednie okrążenie i będziecie wiedziały, co dalej robić. Z powrotem wkładamy nasz znacznik, jeśli ktoś potrzebuje, jeśli ktoś sobie zaznacza, co by się nie zgubić. I to jest w sumie koniec naszego jednego boku. Teraz zaczynamy drugi bok. Już w sumie go zaczęłyśmy, ponieważ zrobiłyśmy nasz, yy, nasz wzór, tak? W takim razie powtarzam. Za każdym razem przedzielamy oczkiem łańcuszka. Tu robimy już tylko trzy słupki. Dwa, trzy. Znowu robimy jedno oczko łańcuszka i przechodzimy do naszego boku. Trzy słupki, Trzy, dwa oczka łańcuszka i znowu trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Oczko łańcuszka, tak żebyśmy się nie zapomniały. Trzy słupki. Raz, dwa i trzy. Oczko łańcuszka i znowu nasz wzór. Tak robimy, aż dojdziemy tutaj do naszego początku i spotkamy się tutaj. Pokażę Wam, jak połączyć i powiem, co dalej. Mam już prawie skończony trzeci rząd, czyli zrobiłam nasz wzór, trzy słupki, oczko łańcuszka i łączymy oczkiem ścisłym i dwa oczka ścisłe, aby przejść na naszą kładkę. Teraz robimy znowu to samo. Trzy słupki, znaczy trzy oczka łańcuszka i jeszcze dwa słupki, czyli w sumie trzy słupki, dwa oczka łańcuszka i trzy słupki. To jest nasz taki bazowy wzór i on będzie na każdym rogu. Teraz oczko łańcuszka, trzy słupki na tej naszej poprzeczce, dwa i trzy. Przedzielamy oczkiem łańcuszka i znowu mamy poprzeczkę, czyli robimy znowu trzy słupki. Tych poprzeczek w każdym rzędzie będzie nam się zwiększać o jeden przy każdym okrążeniu. Czyli zobaczcie, jak zamkniemy to okrążenie, oczko ścisłe, oczko łańcuszka, przepraszam, nie oczko ścisłe, oczko łańcuszka, znowu trzy słupki, raz, dwa, trzy, dwa oczka łańcuszka i trzy słupki.
Dwa i trzy. I zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, miałyśmy dwa. W następnym rzędzie będzie trzeba zrobić trzy słupki, trzy słupki, trzy słupki. W kolejnym rzędzie będzie ich cztery, pięć, sześć, w zależności od ilości naszych okrążeń. Pokażę Wam teraz troszeczkę większą już pracę. Zobaczcie, tu już jest akurat złożona. Tych słupków jest zrobionych naprawdę sporo. Tu jest aż siedemnaście okrążeń zrobionych. Praca jest, to będzie sweter na moją, na moją córkę. Więc y, czym więcej ich zrobicie, tym większy wyjdzie Wam sweterek. Wszystko zależy również od włóczki. Czym cieńsze szydełko, czym cieńsza włóczka, tym praca jest mniejsza, drobniejsza. Czym większe szydełko, grubsza włóczka, tym praca jest bardziej y, miękka, bardziej y, szybciej się robi i jest po prostu szybciej większa. Dlatego dobierzcie sobie y, odpowiednie y, szydełko i odpowiednią włóczkę, aby praca była taka, jaką chcecie. Dziękuję za część pierwszą. Pokażę jeszcze później, jak zszyć te części, aby wyszedł nam sweterek, jak zrobić przedłużenie i jak zakończyć naszą pracę oraz pokażę, jak zrobić do tego sweterka kaptur. Zachęcam, róbcie i czekajcie na kolejną część.